Lato w mieście rozpoczęte, a dokładnie rozpoczęte sportem i letnim grillowaniem. O godzinie 10 rozpoczęły się zawody tenisowe w pierwszą rocznicę powstania Jaworskiej Akademii Tenisowej. Od godziny 14 wystartowano z inną konkurencją, mianowicie zawody w grillowaniu.
Wieloogrodowy piknik. Wspólnie z Jaworskim Ośrodkiem Kultury i z Urzędem Miasta organizujemy takie przedsięwzięcie. Uważam, że będzie to już tradycją na początek lata.
Wielka integracja na osiedlu Przyrzecze. Bardzo fajnie, bo i występy artystyczne, muzyczne, coś dla dzieci, dużo zabaw i atrakcji. No i oczywiście wybieramy te najsmaczniejsze karkówki, kiełbaski.
Każda z ekip miała swój tajemny i smakowity przepis na sukces.
Karkówka, kiełbasa, pierogi myśliwskie, ser halloumi, kurczak, skrzydełka.
Z jakimś takim ostrym, motocyklowym zacięciem?
Tak, na pewno karkówka jest w sosie pikantnym, w przyprawie pikantnej. I bardzo pikantna będą bagietki smażone w oliwie pikantnej.
Rod Pszczółka Maja. My mamy dzisiaj w propozycji karkóweczkę, kiełbaskę, wegańskie szaszłyczki, swojski chlebek a la zapiekanka. To proszę zobaczyć. Do tego będzie chlebek z masłem czosnkowym oraz specjały naszych ogrodów, przetwory, które zostały sporządzone. Wszystko z naszych plonów. Nic nie jest kupne, wszystko z naszych działek.
No mamy karkówkę tradycyjną. Mamy śliwkę węgierkę zawijaną w boczek. Pieczarka, pulpecik taki na pieczarce. Kiełbasa z grilla też tradycyjna. No i takie dodatki, jak tam widać. Trochę warzywka, jakieś ciastko.
Niesamowita energia, muzyka, grill, karkówka, kiełbaska, lemoniada, multum stoisk, świetna energia, zapraszamy!
Karkóweczkę i kiełbasę, ale przypraw nie zdradzimy, bo to jest nasza tajemnica.
Jeżeli chodzi o sam efekt przygotowania, to efekt jest piorunujący, dlatego że tutaj były nie tylko dania przygotowywane wcześniej, czy też na bieżąco, ale też były tak naprawdę działkowe smakołyki w postaci jakichś sosów, jakichś ogórków, jakichś cukinii i te drużyny, które to przygotowały, tak naprawdę zamknęły kawałek jaworskiego lata w słoiku i to też było naprawdę wyśmienite i bardzo dobry pomysł. Jeżeli chodzi o takie stricte gotowanie, to uważam, że Jawor powinien słynąć z tych potraw przygotowanych i czekam na więcej. Naprawdę bardzo dziękuję, bo był bardzo, bardzo wysoki poziom.
Wykończenie dań, na kolorystykę, na to, jak zostały wszystko przypieczone umiejętnie, czy jest ładnie zrumienione, czy ma chrupiącą skórkę, tak więc na to wszystko, co na grillu Patrząc na skwierczące mięsko, każdy obserwuje. Bardzo fajne jest właśnie wykorzystanie też z własnych produktów. W zasadzie każde stoisko miało jakieś właśnie marynaty, grzybki, jakieś sosy własnej roboty, tak więc to było takim fajnym, miłym dodatkiem.
Wszystkie stoiska były fajne, ale dużo tutaj było mówione na tej scenie właśnie o mnogości tych dań i serdecznie chcielibyśmy wyróżnić kapituła, jury, rodzinne ogródki działkowe imienia księcia Bolka I. Mistrzowie grillowania.
Nie zabrakło również muzyki. Na scenie wystąpili Natalia Majka, ekipa z miasta, chór Albertówka, a także wokaliści zespołu Euforia. Akrobaci występujący podczas letniego pikniku skradli serca publiczności. Oczywiście humorem i precyzją ewolucji. Wśród atrakcji dla najmłodszych pojawiły się bańki mydlane, maskotki, animacje ze spółdzielczym klubem Piast, strefa gier i zabaw, dmuchane zjeżdżalnie oraz wielkie piana party. Zwieńczeniem tego dnia było plenerowe kino pod gwiazdami.